Cześć, z tej strony Piotr i dzisiaj pogadamy o języku chińskim, o nauce języka chińskiego i odpowiedzi na najpopularniejsze pytania związane właśnie z językiem chińskim. To zaczynamy. Pierwsze, chyba najbardziej popularne pytanie. Czy język chiński jest trudny? Język mandaryński, bo tak należy to sprecyzować, jest trudny. Ale mamy dobrą wiadomość, podobno jest łatwiejszy niż nauka języka polskiego, więc ten najtrudniejszy język macie już za sobą. Nauka języka chińskiego, poziom trudności nauki tego języka zależy od tego, jak dużo czasu poświęcacie na tą naukę, albo właśnie z jakiego jesteście kraju. My, Polacy, mamy troszeczkę łatwiej, bo potrafimy wymawiać te wszystkie szeleszczące dźwięki i właśnie te dźwięki potrafią pojawić się w języku chińskim, więc mamy troszeczkę łatwiej, ale przygotujcie się na bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o naukę i bardzo dużo powtórzeń. I pamiętajcie, co innego nauka mówienia po chińsku, rozumienia, co innego nauka pisania. Dobrą praktyką jest uczyć się jednego i drugiego jednocześnie, ale na jedno i drugie potrzebujecie sporo czasu. Gdzie mówi się w języku chińskim? Generalnie mówi się na całym świecie, ale głównie jeżeli chodzi o kraje, no to mówimy oczywiście o Chinach kontynentalnych, mamy Makao, mówi się też na Tajwanie, chociaż tam również język kantoński zamiast mandaryńskiego się pojawia. Zresztą na południu Chin czasami również. Mamy mniejszości chińskie, mamy w południowej Ameryce również takie duże grupy Chińczyków, którzy mówią w tym języku, więc raczej język jest bardzo popularny, ale wynika on po prostu z Chińczyków, którzy na całym świecie ten język używają. No i mówi się, że około 16% całej populacji na Ziemi mówi właśnie w tym języku. Mniej więcej 1,2 miliarda. Jak te 16% ma się do 1,2 miliarda? No bo mówimy o języku chińskim, mam na myśli mandaryńskim. Do tego należy doliczyć jeszcze kantoński bądź wu. To jest też jedna z odmian języka chińskiego. A jeżeli cenisz to, co robię, to pamiętaj, że zawsze możesz mnie wspierać. Albo wirtualną kawką, albo w serwisie Patronite. Co więcej, kupując kawę wirtualną na poziomie 25 zł, dostajecie dodatkowo e-book o współpracy biznesowej i kulturowej z Chińczykami. Jeżeli dopiero otwieracie się na tą drogę, to naprawdę warto. Ten e-book niedawno dla Was rozbudowałem i właśnie możecie dowiedzieć się, jakich prezentów lepiej Chińczykom nie dawać, a jakie są mile widziane, jak pić alkohol, jak z nimi rozmawiać, dlaczego zachowanie twarzy jest takie ważne, albo na przykład gdzie i w jakich obszarach warto w Chinach inwestować. I jakbyście mieli wybrać, którego języka się uczyć, no to w Polsce macie łatwiej, bo raczej po prostu uczymy mandaryńskiego, szkoły uczą i lektorzy języka mandaryńskiego, ale też około języka kantońskiego to jest jakieś 80 milionów ludzi na świecie w porównaniu do ponad miliarda, które mówi w języku mandaryńskim. Tu macie odpowiedź, który język, czy dialekt należy wybrać. Jak długo trwa nauka języka chińskiego, mandaryńskiego? Badacze ze Stanów Zjednoczonych, <laughs> zbadali, że wychodzi mniej więcej 2200 godzin. Taki przedział czasu należy poświęcić, żeby nauczyć się dość profesjonalnie mówić w języku mandaryńskim. Dlaczego w ogóle powinienem się nauczyć języka chińskiego, mandaryńskiego? Jest kilka powodów. Po pierwsze, możecie podróżować. Ta znajomość tego języka ułatwia Wam podróżowanie po Chinach. Nie musicie podlegać na języku angielskim, który wcale nie jest tak powszechny. Z językiem mandaryńskim będzie Wam zdecydowanie dużo łatwiej. Drugim powodem jest zrozumienie całej kultury. Znajomość języka mandaryńskiego powoduje, że możecie czytać literaturę w tym języku. Możecie, to tak jak w języku polskim, są pewne zwroty, które rozumieją tylko Polacy. I one mają konkretne znaczenie, albo bawią, albo tłumaczą sytuację, która jest nie do wytłumaczenia w innym języku. Ciekawe, czy przychodzą Wam na myśl jakieś takie zwroty. W języku chińskim jest dokładnie tak samo, więc znajomość tego języka pozwala Wam lepiej zrozumieć całą kulturę. Kolejny powód to znalezienie lepszej pracy. Jeżeli znacie język mandaryński, to nie dość, że możecie pracować w chińskich firmach, ale możecie pracować w firmach zachodnich, które pracują, współpracują z Chińczykami i tak dalej, i tak dalej. To zdecydowanie polepsza Wasze CV. A jak już jesteśmy przy CV, przy rozwoju, to zaraz blisko do tego, do rozwoju osobistego. Praca i nauka języka chińskiego, jako że jest tak pracochłonna, sprawia, że uczycie się jeszcze bardziej samodyscypliny, konsekwencji. Sama nauka w ogóle języka sprawia, że rozwija się mózg. A więc generalnie same plusy. I teraz kolejne pytanie, czy powinienem uczyć się języka mandaryńskiego uproszczonego czy tradycyjnego? Tak, ten język dzieli się jeszcze właśnie na takie dwie formy. Ten uproszczony, warto się go uczyć chociażby z tego powodu, że trzeba mniej znaków narysować, napisać, aby powstały zdania, zwroty i on bardzo często używany jest, po prostu jest używany w Chinach kontynentalnych i tam w okolicach kantonu, języka kantońskiego, na południu Chin również używany jest język mandaryński tradycyjny. Na przykład w Hongkongu można się z tym spotkać, no i tam właśnie niektóre zwroty mogą być dla Was niezrozumiałe, bo te znaki po prostu wyglądają troszeczkę inaczej. Co to jest język pinyin? Język pinyin to jest taki fonetyczny zapis języka chińskiego z wykorzystaniem alfabetu łacińskiego. Dzięki tym znakom, temu systemowi, który został opracowany, możemy tak naprawdę łatwiej wymówić, my, nawet osoby nieznające tego języka, łatwiej im jest zrozumieć, jak pewne wyrazy wymówić. Co więcej, zaznaczone są w tym języku, to jest tonacja. Mamy 4 tony w języku chińskim. Ton prosty, opadający, wznoszący bądź opadająco wznoszący. I w zależności od tego, jak kreska jest nad daną literą zaznaczona, tak należy to odczytywać. To jest zdecydowanie łatwiejsza metoda, ale Chciałoby się powiedzieć, to w takim razie uczę się języka mandaryńskiego tylko w pinyin. No nie, uczcie się znaków. Jeżeli macie taką możliwość, uczcie się również znaków. Co to jest HSK? HSK to egzamin języka chińskiego certyfikowany na różnych poziomach. W zależności od tego, jak dobrze jesteśmy, przechodzimy po prostu na kolejne poziomy. Czym wyższy HSK, tym nasza znajomość języka mandaryńskiego jest udokumentowana na wyższym poziomie. Bardzo często, kiedy chcecie startować jakąś pracę, to tak jak macie na przykład w języku angielskim B2, C1, C2 i tak dalej, i tak dalej, znajomością języka, tak w języku chińskim jest to również zapisywane, że mamy skończony kurs czy certyfikat HSK 4 albo 6 na przykład. Jak najskuteczniej uczyć się języka chińskiego? Na to stworzyłem osobny film, polecam zapoznać się, tam mówię o tym, jakie szkoły wybierać, czy lektorów, czy szkoły, czy korzystać z karteczek, żółtków tak zwanych i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźcie ten film. Ile znaków jest w języku chińskim? I teraz wiadomość, ta liczba, która Was trochę dotknie, zwłaszcza tych, którzy chcą się tego języka dopiero nauczyć. Znaków w języku chińskim jest 85 tysięcy. Ale teraz spokojnie, nie wszystkich musicie się nauczyć. Co więcej, nie będziecie w stanie wszystkich się nauczyć. Rząd chiński powiedział, że takim poziomem podstawowym, czyli ilością znaków, które musicie się nauczyć na pamięć, to jest jakieś 3,5 tysiąca. A tak, żeby dobrze rozumieć i poruszać się w tym języku, to jest od 8,5 do 10 tysięcy znaków. Czyli w zasadzie 1/8 tego, 1/10 tego, ile tych znaków wszystkich jest. Mało, prawda? Teraz uwaga, czy znaki w języku japońskim to są takie same jak w języku chińskim? Szybka odpowiedź, nie. Co więcej, jeżeli mam tą odpowiedź rozbudować, w języku japońskim mamy trzy rodzaje znaków. Jednym z nich jest kanji. Kanji właśnie jest zapożyczone z języka chińskiego i zdarza się, że osoby, które znają kanji, niektóre rzeczy, albo inaczej, osoby, które znają język mandaryński, niektóre rzeczy w języku kanji potrafią rozpoznać. Zresztą chyba to działa w dwie strony. Nie wiem, nie znam niestety języka kanji czy tego sposobu pisania, ale tak osoby, które się uczą, właśnie mi powiedziały. Więc jest jakieś łączenie, wynika ono z historii, z tego, jak te znaki powstały, ale umówmy się, jeżeli chcecie znać język japoński, a znacie już język chiński, to pewnie będzie Wam łatwiej, ale musicie się nauczyć tego od nowa. Dokładnie tak jak z językiem koreańskim. I ostatnie pytanie na koniec. Dlaczego język chiński w tym dialekcie, w tym mandaryńskim właśnie nazywa się, że to jest język mandaryński? Skąd to się wzięło? No wzięło się stąd, że w Chinach, dawnych Chinach, ci uczeni chińscy, najbardziej wykształceni ludzie, grupa społeczna w Chinach to byli mandaryni. Takich nazywano i zachodni mieszkańcy Zachodu, Europy, kiedy przypływali do Chin, rozmawiali właśnie z nimi. Stąd i wiedzieli, że oni się tak nazywają, stąd powiedzieli, że to jest język mandaryński. No i tak to właśnie się przyjęło. Jestem ciekaw, czy znaleźliście odpowiedzi na wszystkie te pytania. Jeżeli były tam ciekawostki, o których nie wiedzieliście, dajcie znać w komentarzu, albo po prostu kciuka, jako dobry materiał. I pamiętajcie, jeżeli chcecie mi pomóc, to po prostu udostępniajcie, lajkujcie i komentujcie. To naprawdę pomaga, uwierzcie mi. Polecam się na przyszłość. Na razie.